Witam wszystkich. Dzisiaj porównamy sobie trzy armatohaubice samobieżne o trakcji kołowej, czyli Archera, Caesara i Kryla. I tak z tej trójki Archer i Caesar, mam nadzieję, że tak to się wymawia, są produkowane, są w służbie od lat. Natomiast Kryl, chociaż został zaprezentowany w 2014 roku, to nie spotkał się z chęcią zakupu ze strony naszej, ponieważ Kryl jest naszym tworem, naszą armatohaubicą. Nie patrzcie na wygląd, ten wygląd to jeszcze czasy, kiedy nie do końca potrafiliśmy nad tym pracować. No, niektórzy uważają, że dalej nie potrafimy zaprojektować sprzętu, który ładnie wygląda. A Archer to oczywiście sprzęt szwedzki, armatohaubica szwedzka w służbie od 2016 roku. Natomiast Caesar to armatohaubica francuska. I tutaj należy zaznaczyć, że ona jest produktem troszkę wcześniejszym, ponieważ już w 2006-2008 roku ona trafiła do służby. Czyli dwie armatohaubice, które służą, które mają za sobą dosyć dużo działań takich realnych i od razu powiem, że w tych działaniach się bardzo dobrze sprawdzają, pomimo tej trakcji kołowej, która u nas jest niechciana. No a Kryl niestety nie ma szansy, żeby zaistnieć. I zacznijmy może od tej podstawowej różnicy. W przypadku Caesara i Kryla tutaj obsługa tego działa, które znajduje się w tylnej części, jest manualna. Ono jest obsługiwane przez załogę. Tak, tutaj musi załoga wysiąść i musi robić wszystko, żeby to mogło działać. Czyli znajduje się na zewnątrz. A w przypadku Archera ktoś poszedł zupełnie inną ścieżką i tutaj ta wieża jest zupełnie samodzielna. Tam mamy automat ładujący, mamy magazyn i załoga może siedzieć sobie w kabinie zupełnie odizolowana od tej wieży, co oczywiście pociąga za sobą wzrost masy i wzrost kosztu opracowania takiej armatohaubicy, ale zwiększa bezpieczeństwo i zwiększa też coś bardzo ważnego, czyli możliwość szybszego przejścia z marszu do prowadzenia ognia. No i po zakończeniu tego prowadzenia ognia też można się szybciej zebrać i ruszyć dalej. To jest ta podstawowa różnica i oczywiście w przypadku ognia kontrbateryjnego lepiej być w opancerzonej kabinie niż obsługiwać działo. Ale z tego co widzimy, pomimo tego, że ta szybkość, to znaczy czas od rozpoczęcia prowadzenia ognia do możliwości bycia porażonym przez ogień kontrbateryjny, pomimo tego, że ten czas się bardzo skrócił, to jednak nadal Caesary się sprawdzają. No ale żebyście zrozumieli, że to jest ta podstawowa różnica. Dlaczego w Krylu nie planowano automatu ładującego? Ponieważ Kryl miał być mały, bardzo lekki, on był jeszcze zaplanowany z takim podejściem misyjnym. Chociaż tu wiele osób mówi, że Te dwa podejścia do armatohaubic samobieżnych o trakcji kołowej właśnie dzielą się na te takie jak Archer, czyli ciężej i automat ładowania, czyli drożej, chociaż i tak nadal zdecydowanie taniej to wychodzi niż trakcja gąsienicowa, jak na przykład Krab, K9, Paladyn, PZH 2000 i druga. Super lekko, super łatwo i super tanio, czyli Caesar i Kryl. Jeśli chodzi o różnice w wielkości, to one są zauważalne, ale zanim przejdę do tego, zanim będę czytał z kartki, nie pamiętam takich rzeczy na pamięć, a Wam to wyświetlę, to trzeba pamiętać, że początkowo wszystkie one były w układzie 6x6. Dla Kryla nawet Jelcz musiał stworzyć specjalną ciężarówkę z silnikiem w dziobie tak zwanym, wysuniętym do przodu, żeby to było w odpowiedni sposób stabilizowane. No, ale i tak nie wyszło, ponieważ nie było chęci, ale po jakimś czasie i francuski produkt, i szwedzki produkt mogą być zamawiane również na nośniku 8x8. Jest ciężej, ale też można powiedzieć, jak to niektórzy twierdzą, w terenie jest lepiej. Teraz może wymiar. I Archer może mieć długość w zależności od tego, w jakiej jest wersji, 6x6 czy 8x8, 13 metrów 10 cm albo 14 metrów 30 cm. Caesar jest zdecydowanie krótszy, albo 10 metrów, albo 12,3 metra. Kryle 10 metrów długości. Szerokość Archerów 3 metry, Caesara 2,55 albo 2,80 w zależności od nośnika, Krab 2,55, no i oczywiście wynika to z tej potrzeby bycia, żeby można było je przewozić. Wysokość Archera już z tym zdalnie sterowanym modułem do samoobrony to 4 metry. W Caesarze 3,10 albo 3,70, Kryl 3,44. Więc różnice są, ponieważ Kryl miał być malutki. Miał być mały, lekki, no i niestety tutaj musiano oszczędzać i na zapasie ammo, i trzeba było oszczędzać na opancerzeniu, no i w specjalny sposób zbudować nawet ten nośnik. Pamiętajcie, że tego typu rozwiązania to zawsze kwestia wyważenia. No, po co nam była taka misyjność? No, można zadać pytanie, po co nam była też pływalność, no ale takie były zadania stawiane przed tego typu sprzętem. Jeśli natomiast chodzi o masę, to nasz Kryl ważył, jeśli chodzi o masę własną, 19 ton, a już masa bojowa to 21 ton. Czyli po prostu odchudzono, co się da i tutaj właśnie Są zalety, są wady. Zalety to oczywiście większa zdolność w terenie, wady, gorsze opancerzenie oraz na przykład brak możliwości zastosowania automatu ładującego z magazynem. No, tego się oczywiście nie da przeskoczyć. A Caesar w wariancie 6x6, tym super lekkim, to 18 ton, no właściwie tyle co Kryl, a w wariancie 8x8 mówimy już o 28-30 tonach. Jeśli chodzi o Caesara, jeśli chodzi o Archera, on jest najcięższy. 34-38 ton. Więc tutaj ten automat ładujący, magazyn do niego, który mieści więcej niż w konkurencji, lepszy poziom opancerzenia, to wszystko pociągło za sobą jednak zwiększoną masę. Coś za coś. Nie ma darmowych rzeczy, to jest zawsze kompromis. Jeśli chodzi o to, co najważniejsze, o wyposażenie, tu wszędzie mamy zbliżone parametry. To znaczy 155 mm, długość lufy 52 kalibry, jeśli chodzi o długość armaty i bardzo zbliżone osiągi. Tutaj musimy pamiętać, że celność bardzo wysoki poziom. Zasięg zwykły mam o 30-40 km z wspomaganiem ponad 50 km. I tutaj wszystkie trzy armatohaubice mają zbliżone wartości. Jeśli chodzi o zapas tego AMO, to w przypadku Caesara i Kryla było to 18 sztuk. To jest no, oczywiście podyktowane ilością miejsca, ale bardziej podyktowane jeśli chodzi o masę. One miały być lekkie. No i też nie mogą zbyt dużo przenosić, żeby po trafieniu nie było zbyt dużych fajerwerków. Natomiast Archer, tutaj mamy 21 sztuk w tym magazynie. Więc tu jest pewna przewaga. Jeśli chodzi o... Ale. Caesar w wersji 8x8, tej zdecydowanie cięższej wersji, już może przenosić 36 sztuk. Tak, żebyśmy o tym pamiętali. Pamiętajmy też, że gdy mamy coś zasilane, można powiedzieć, w sposób manualny przez operatorów, to nic nie stoi na przeszkodzie, poza tym, że kiedy ktoś nas trafi, to będą większe straty, żeby tutaj na przykład mieć jakiś pojazd, który podjedzie, choćby terenowy, i dostarczy na przykład 10 sztuk dodatkowego wyposażenia. Chociaż w przypadku zagrożenia to nie jest zbyt mądre. Te 18 sztuk to można powiedzieć takie trzy przystanki. Tak to może nazwijmy, ponieważ tutaj może zacznijmy od tego, że od poruszania się do rozpoczęcia prowadzenia ognia w Archerze mamy 20 sekund.
W przypadku Caesara około minuty. Musimy się zatrzymać, wszyscy wyskakują, rozkłada się tą płytę, ładuje i to troszkę trwa. Da się to skrócić. Tak żebyście wiedzieli, że to nie jest, można powiedzieć, coś, co jest niemożliwe. Tutaj wiele osób mówiło, że przy zastosowaniu M777, czyli tych lekkich, holowanych dział, na wschód od nas skrócono ten czas rozwinięcia i zwinięcia. I że nikt im nie powiedział, że w instrukcji jest tyle i tyle, dlatego zrobili to szybciej. Nie. Na świecie też robiono to szybciej, czy to w wyniku zakładu, czy też ćwiczeń. Po prostu kiedy wiemy, że zaraz coś nas może wyeliminować, to bardzo się śpieszymy. No i to też jest bardzo ważne. W przypadku Kryla nie mam pojęcia, nie dotarłem do takich informacji. Zapewne coś, czas zbliżony do tego w Caesarze. Będzie przypał, kiedy to się wymawia inaczej. Cezarze. No niech będzie Cezar. I jeśli chodzi o szybkostrzelność, w przypadku francuskiej armatohaubicy i Kryla zapewne jest to około 6 na minutę. To jest taki maks. Natomiast w przypadku Archera mamy 7-8 sztuk na minutę i to jest realna wartość, którą ten system może utrzymywać przez 3 minuty, czyli 21 sztuk to niecałe 3 minuty i no, nie mamy ammo. Więc tu jest przewaga po stronie automatu. I to jest automat, który jeszcze jest dosyć bezawaryjny. On oczywiście wszystko trzeba serwisować. To nie jest tak, że weźmiemy coś takiego jak wspomnianą lekkie działko holowane i jego nie trzeba serwisować codziennie. No nie będziemy tego robić, to ono się zepsuje. No ale niektóre automaty działają lepiej, a niektóre działają troszkę gorzej. Jedne są bardziej odporne na, można powiedzieć, trudne warunki, inne mniej. Ale tu jest przewaga automatu ładującego. Ale jeszcze raz powtórzę, on zwiększa koszty. To tak to wygląda. Tylko że w przypadku tego typu systemów nie jest tak, jak na przykład w przypadku kraba, że ta wieża może się ruszać 360, to może prowadzić ogień 360 stopni. Nie. Tu są ograniczenia. Nie wiem, jak to wygląda w przypadku Kryla, ale na przykład w przypadku Archera, żebym się nie pomylił, minus 85 stopni, plus 85 stopni, jeśli chodzi o poziomo, czyli w lewo i w prawo, może tak to, ale wyświetlę Wam to. W przypadku prowadzenia ognia przez francuską armatohaubicę są tutaj większe ograniczenia i mamy 34, 34 stopnie. A jeśli chodzi o pionowy, czyli góra-dół, Archer minus 1 do plus 70 stopni, W Cezarze od 19 do 68 stopni. Więc to też, no można powiedzieć, wynika nawet z konstrukcji. Pamiętajcie, że Cezara będzie powstawała druga wersja, która już jest w trakcie zaawansowanego projektu. No, tu chodzi o wyciągnięcie wniosków z tego, w czym uczestniczy ta armatohaubica od dłuższego czasu, ponieważ tych Cezarów dosyć dużo służy. Dużo, bardzo dużo. I o Bogdanie też kiedyś porozmawiamy. Jeśli chodzi o załogę, to tutaj też są różnice wynikające z powodu automatu. I w przypadku Archera mamy 3-4-osobową załogę, w zależności od wersji pojazdu, ale właściwie jedna osoba w sposób awaryjny mogłaby ją obsługiwać. Byłoby to bardzo trudne, no ale dałoby się to przeskoczyć. W przypadku francuskiej armatohaubicy mamy 5-6-osobową załogę, w przypadku naszej mogłaby być 5-osobowa, gdyby ktoś się na ten system zdecydował. Więc no, tutaj jest widać, że jednak jeśli trzeba robić coś manualnie, potrzebujemy więcej ludzi. Ale niektórym się wydawało, że w Archerze że to wystarczą dwie osoby. Kierowca i dowódca, który będzie po prostu klikał sobie i zatwierdzał, gdzie ma być prowadzony ogień. Nie. Ta załoga jest potrzebna, ponieważ potrzebny jest dowódca, kierowca i jeden przynajmniej operator, który będzie, można powiedzieć, współpracując z dowódcą, no, prowadził ten ogień. Nie mówiąc o tym, że zastosowanie automatu ładującego oczywiście obniża załogę, ale przy pracach serwisowych, tych, które, jak wspomniałem, trzeba prowadzić codziennie, no to też trwa. No i kolejna sprawa, bardzo ważna sprawa, oczywiście musimy pamiętać o tym, że załadowanie AMO też potrzebujemy ludzi. Dlatego ten automat zmniejsza załogę, ale w rzeczywistości, gdy nie mamy jakichś super specjalistycznych pojazdów załadowczych, które bardzo dużo kosztują, które też są bardzo cenne i będą, można powiedzieć, atakowane, ta różnica nie jest aż tak zauważalna, kiedy policzymy, że ta logistyka musi być bardziej rozwinięta. A tak to po prostu mamy więcej facetów, którzy będą to przerzucać. Co tu jeszcze można powiedzieć, jeśli chodzi o różnice? No właściwie może tyle. Ale nie, może jeszcze osiągi. I w przypadku Archerów prędkość maksymalna w wersji na Volvie to jest 70 kilka kilometrów na godzinę. W przypadku wersji 8x8 na Manie czy też na Rheinmetallu 80-90 km na godzinę i 650-800 km zasięgu. W przypadku Cezarów jest to 800 km zasięgu. Nasz Kryl miał mieć zasięg 500-600 km minimum. No tutaj też małe zbiorniczki, żeby było lekko. I prędkość 70-80 km na godzinę, może więcej. A Cezary nawet 100 km na godzinę według niektórych informacji. Więc podsumując, zupełnie dwa <clears throat> różne podejścia do tematu. Czyli lekko, ale niestety narażamy załogę, no ale coś za coś w przypadku Kryla i Cezara. Natomiast w przypadku Archera ma być automat, załoga ma być bezpieczniejsza, ma być większa szybkostrzelność. Dlaczego na przykład my nie zamawiamy tych armatohaubic o trakcji kołowej? Ponieważ jesteśmy bardzo bogaci i możemy na bogato kupywać te lepiej opancerzone, więcej przenoszące armatohaubice o trakcji gąsienicowej. W mojej opinii jest to błąd, ponieważ te o trakcji kołowej są tańsze, a my musimy nasycić się jak największą liczbą tego typu wyposażenia i nie, one sobie na wschód od nas radzą, więc u nas też by sobie poradziły, tych dróg jest więcej. Po prostu ktoś stwierdził, że no, jest kasa, to kupujemy na bogato te gąsienicowe. No bo oczywiście lepsze opancerzenie i tak dalej, i tak dalej. Ale no, <clears throat> wolałbym mieć na przykład 500 tych o trakcji gąsienicowej i 300 o trakcji kołowej, niż 600 o trakcji gąsienicowej. A i tak by była oszczędność, chociaż oczywiście ta otoczka cała musi być, ale można by więcej przeznaczyć środków na przykład na inne, ważniejsze, no, równie ważne rzeczy. Bezzałogowce, rakiety balistyczne, manewrujące, OPL-kę i lotnictwo. No ale to nie jest temat tego odcinka. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Tu nie da się powiedzieć, która jest lepsza. O, tak to może podsumujmy. Szkoda, że <clears throat> Kryl nie jest produkowany, nie został dociągnięty do końca. On byłby dla nas realnym wzmocnieniem, ponieważ jak widać, one się sprawdzają, ten typ armatohaubic. Zawsze to lepsze niż ta holowana, co jest oczywiste. Więc tu nie ma lepszych, gorszych. Chociaż wolałbym Archery. Chociaż droższe, chociaż w terenie też sobie radzą. No ale jednak większa szybkostrzelność, większe bezpieczeństwo. No coś za coś, co jest oczywiste. Dziękuję wszystkim, którzy oglądają, polecają, oceniają, komentują. Zapraszam i dziękuję za wsparcie, czy to postawienie symbolicznej kawy, czy też Patronite, czy też komentarz z super podziękowaniem, funkcja wspieraj. Bardzo Wam wszystkim dziękuję i zapraszam ponownie.